Wyobraź sobie duszę stojącą przed bramą wieczności, a święty Ojciec Pio widzi jej los. Co zobaczył? Coś, co wstrząsnęło nim do głębi serca. Dusza, która modliła się tylko wtedy, gdy życie stawało się nie do zniesienia. I teraz płacze gorzko, bo jest już za późno. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dzisiaj opowiem wam historię, która zmieni wasze podejście do modlitwy na zawsze. To nie jest bajka ani legenda. To świadectwo mistyczne świętego Ojca Pio, kapucyna, który nosił stygmaty Chrystusa przez pięćdziesiąt lat, człowieka, który miał dar wejrzenia w dusze ludzkie i wieczność. Pamiętam, jak moja babcia klękała każdego wieczoru przed obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej. Nie czekała na problemy. Nie szukała Boga dopiero wtedy, gdy choroba przyszła albo pieniędzy zabrakło. Ona wiedziała coś, co dzisiaj wielu z nas zapomniało. Wiedziała, że modlitwa to nie telefon alarmowy do Pana Boga. To codzienność, to oddech duszy. Ojciec Pio w jednej ze swoich wizji duchowych zobaczył duszę konkretnego człowieka. Był to mężczyzna, który przez całe życie uważał się za katolika. Chodził do kościoła na Wielkanoc i Boże Narodzenie, może jeszcze na odpust parafialny, ale na co dzień cisza, żadnego różańca, żadnego Ojcze Nasz przed snem, żadnej rozmowy z Bogiem przy porannej kawie. Ten człowiek żył, jakby Bóg był gdzieś daleko, na niebie zajęty swoimi sprawami. Wszystko szło dobrze, więc po co przeszkadzać? Był zdrowy, miał pracę, rodzinę. Przecież tego wystarczy, prawda? Ale życie, jak dobrze wiemy, nie oszczędza nikogo. Przyszła choroba, straszna, bolesna, nieuleczalna. I wtedy ten człowiek przypomniał sobie o Bogu. Zaczął się modlić gorączkowo. Płakał przed krucyfiksem, prosił o cud, błagał o uzdrowienie, obiecywał wszystko, pielgrzymki, posty, jałmużnę. Panie, jeśli mnie uzdrowisz, zmienię życie. Będę innym człowiekiem. Słyszycie to echo? Ile razy sami tak mówiliśmy? Ile razy Bóg był dla nas ostatnią deską ratunku, a nie naszym Ojcem, z którym rozmawiamy codziennie? Ojciec Pio zobaczył, co stało się z tą duszą po śmierci. I to, co zobaczył, napełniło go świętym lękiem. Dusza ta stanęła przed sądem Bożym nie jako zbuntowany grzesznik, ale jako ktoś, kto traktował Boga instrumentalnie, jak narzędzie, jak magiczny przycisk „pomóż mi, gdy źle”. Pan Jezus w tej wizji spojrzał na tę duszę ze smutkiem, nie z gniewem, ze smutkiem i zapytał: gdzie byłeś, gdy cię szukałem każdego dnia? Czekałem na ciebie przy ołtarzu, czekałem w ciszy twojego serca. Wyciągałem rękę, gdy byłeś szczęśliwy, bym mógł dzielić z tobą radość. Ale ty przyszedłeś dopiero wtedy, gdy potrzebowałeś czegoś ode mnie. Nie miłości, nie komunii, tylko rozwiązania problemu. Te słowa są jak miecz, który przeszywa nasze sumienia, bo ilu z nas jest dokładnie takimi ludźmi, ilu z nas modli się tylko wtedy, gdy coś boli, gdy dziecko jest chore, gdy praca zagrożona, gdy związek się rozpada, Ojciec Pio mówił swoim penitentom w San Giovanni Rotondo: modlitwa nie jest plasterem na rany życia, modlitwa to fundament domu. Jeśli go nie masz, dom runie przy pierwszym wietrze. Pomyślcie o tym obrazie. Nasz dom duchowy. W Polsce budujemy domy solidnie, prawda? Na pokolenia. Z cegły, z kamienia, nie z kartonu, nie na piasku. Bo wiemy, że zima przyjdzie, że wiatr będzie szarpał dach, że trzeba mieć mocne fundamenty, tak samo z duszą. Modlitwa codzienna to fundamenty. Msza święta w niedzielę? To ściany. Sakramenty? To dach. A my co robimy? Budujemy duchową szopę, a potem płaczemy, gdy nas zaleje. Ojciec Pio widział także, że dusze modlące się tylko w kryzysach nie mają tej siły wewnętrznej, która pochodzi z łaski. Bo łaska to nie jest nagroda za jedno modlitewne wezwanie w desperacji. Łaska to owoce długotrwałej przyjaźni z Bogiem. Wyobraźcie sobie, że macie przyjaciela, dobrego, lojalnego człowieka, ale odzywasz się do niego tylko wtedy, gdy potrzebujesz pożyczki albo pomocy przy przeprowadzce, a w pozostałych dniach roku? Cisza. Nawet telefonu nie podnosisz, gdy on dzwoni. Jak myślicie, ile razy ten przyjaciel wam pomoże, zanim straci cierpliwość? A przecież Bóg jest nieskończenie cierpliwy. Ale On nie jest głupi, On widzi nasze serca. On wie, czy Go kochamy, czy tylko używamy. Ojciec Pio ostrzegał, szatan czeka właśnie na takie dusze. Dusze, które nie mają codziennej łączności z Bogiem, bo gdy przyjdzie prawdziwa próba, te dusze są bezbronne, nie mają habitu modlitwy, nie mają zaufania wyćwiczonego latami i łatwo poddają się rozpaczy, gorzkocie, niewierze. To przerażające, ale prawdziwe. Wielu ludzi, którzy przeżyli straszne tragedie, mówi: straciłem wiarę, Bóg mnie opuścił. Ale prawda jest inna, to nie Bóg ich opuścił, to oni nigdy naprawdę nie byli z Nim. Byli jak turyści w kościele, nie jak dzieci w domu ojca. Pamiętam historię pewnej kobiety z Warszawy. Straciła męża w wypadku. Młodo, nagle. Przyszła do kapłana złamana, pełna bólu i powiedziała: Ojcze, nigdy się nie modliłam, tylko teraz, gdy go straciłam i czuję tylko pustkę. Bóg milczy. Dlaczego? Kapłan, mądry człowiek, odpowiedział jej łagodnie: Siostro, modlitwa to rozmowa. Ale rozmowy nie rozpoczyna się od krzyku, rozpoczyna się od cichego. Dzień dobry, panie. Jak się masz? Co chcesz mi dzisiaj powiedzieć? Jeśli nigdy nie prowadziłaś tej rozmowy, to teraz w krzyku bólu Bóg może wydawać się cichy, bo ty nie znasz Jego głosu. Nie uczysz się Go słuchać. To nie było potępienie. To była prawda. Prawda, która otwiera oczy. Drodzy moi, jeśli teraz słuchasz tego nagrania i czujesz ukłucie w sercu, to jest łaska, bo Pan Bóg przez te słowa przypomina ci: wróć do mnie. Nie tylko wtedy, gdy będzie źle, ale dzisiaj, jutro, codziennie. A jeśli podobają ci się te treści, które karmią twoją duszę, proszę, zostaw łapkę w górę i zapisz się do naszego kanału. To dla nas ogromne wsparcie w budowaniu wspólnoty modlitwy i wiary.
Niech Pan Bóg ci błogosławi za ten prosty gest. Modlitwa codzienna, nawet pięć minut, zmienia wszystko. Zmienia serce, zmienia sposób, w jaki widzisz świat. Zmienia sposób, w jaki reagujesz na kryzysy. Bo nie jesteś już sam. Jesteś z tym, który obiecał, nie opuszczę cię ani nie zapomnę. Ojciec Pio uzdrawiał nie tylko ciała, on uzdrawiał duszę. I wiedział, że największą chorobą współczesności nie jest rak ani choroba serca. To obojętność duchowa, to życie bez Boga na co dzień. Ojciec Pio opowiadał swoim duchowym dzieciom o innej duszy, którą zobaczył w wizji. Była to kobieta, która przez całe życie modliła się codziennie. Nie było dnia bez różańca, bez porannej modlitwy, bez krótkiej wizyty w kościele, choćby na chwilę, by zapalić świecę przed Najświętszym Sakramentem. Przyszła na nią ta sama próba, co na tamtego mężczyznę. Ciężka choroba, ból, niepewność, strach przed śmiercią, ale jej reakcja była inna. Ona nie krzyczała w desperacji. Ona płakała tak, ale w ramionach Boga, którego znała od lat. Mówiła: Panie, nie rozumiem, dlaczego to na mnie spada, ale Ty wiesz lepiej. Jestem Twoja, zaufam Ci, nawet gdy boli. I kiedy ta dusza opuściła ciało i stanęła przed Panem, Jezus przygarnął ją, jak ojciec przytula córkę wracającą do domu po długiej podróży. Dobrze, sługo dobra i wierna. Byłaś ze mną w radości i w smutku, teraz wejdź do radości Twojego Pana. Widzicie różnicę? Obie dusze przechodziły przez to samo cierpienie, ale jedna była przygotowana, druga nie. Jedna znała Boga osobiście, druga znała Go tylko ze słyszenia. W tradycji polskiej mamy piękne powiedzenie: nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ale to prawda tylko wtedy, gdy mamy wiarę zakorzeniową w codzienności, gdy nie szukamy Boga tylko w złym, ale także w dobrym, w pięknym wschodzie słońca, w uśmiechu dziecka, w smaku ciepłego chleba, we wszystkim. Ojciec Pio mówił, że modlitwa to jak oddychanie. Nikt nie oddycha tylko wtedy, gdy się dusi, prawda? Oddychamy cały czas, podświadomie, naturalnie. Tak powinna być modlitwa. Naturalna jak oddech, poranna jak kawa, wieczorna jak położenie się do łóżka. Ale żyjemy w czasach, które nas rozpraszają. Telefon, telewizja, internet, praca, zakupy, problemy. Zawsze coś. Zawsze brak czasu. I mówimy sobie, kiedyś będę się więcej modlił, jak będę na emeryturze, jak dzieci dorosną, jak sytuacja się uspokoi. Ale życie nigdy się nie uspokaja. Zawsze jest coś. I jeśli czekamy na idealny moment, to on nigdy nie przyjdzie. Szatan, jak mówił ojciec Pio, jest mistrzem odkładania. On nigdy nie mówi, nie módl się wcale. On mówi, módl się później. Teraz masz ważniejsze rzeczy.
I później przychodzi nigdy. Znam historię starszego pana z Krakowa. Całe życie pracował ciężko, uczciwie, kochał rodzinę, ale modlitwa? Zawsze jutro, zawsze po tym czy tamtym. Przeszedł na emeryturę, myślał, że teraz będzie czas na Boga, ale nagle okazało się, że ma problemy z sercem. Potem z nerkami. Teraz większość czasu spędza na lekarzach i lekach i mówi z goryczą. Chciałem mieć czas na Pana Boga, a teraz ledwo mam czas na własne ciało. To nie jest Boża kara, to jest konsekwencja zaniedbania, duchowego i fizycznego, bo gdy zaniedbujemy duszę przez całe życie, ona słabnie. I w starości, gdy najbardziej potrzebujemy siły duchowej, jej nie ma. Ale jest nadzieja, jest zawsze nadzieja, bo Pan Bóg nie jest Bogiem tylko zdrowych i młodych. On jest Bogiem wszystkich i nigdy nie jest za późno, by zacząć modlitwę codzienną, nigdy. Pamiętacie łotra na krzyżu? Ten człowiek całe życie żył w grzechu, rabował, mordował, kradł, ale w ostatniej chwili, wisząc na krzyżu obok Jezusa, powiedział: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. I co odpowiedział Jezus? Dziś będziesz ze mną w raju. Ale uwaga, ten łotr nie czekał na cud fizyczny. On nie prosił, zdejmij mnie z krzyża. On przyjął swój los i szukał Boga pomimo bólu. To jest klucz. Nie modlimy się tylko po to, by Bóg zmienił nasze okoliczności. Modlimy się, by Bóg zmienił nasze serce wobec tych okoliczności. Ojciec Pio przeszedł przez niewiarygodne cierpienia. Stygmaty krwawiły przez pięćdziesiąt lat. Każda msza święta była torturą fizyczną. Ale on nigdy nie prosił o ich usunięcie. On ofiarowywał ból za duszę, modlił się godzinami w nocy, spowiadał ludzi czternaście szesnaście godzin dziennie. Skąd miał siłę? Z modlitwy codziennej, którą praktykował od dziecka. Jego życie to testament dla nas wszystkich. Nie czekaj na kryzys, by odkryć wartość modlitwy. Zacznij dzisiaj, teraz. Pięć minut rano, pięć minut wieczorem. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, jedno dziesiątka różańca, cokolwiek, ale codziennie. I wiecie, co się stanie? Po tygodniu poczujecie spokój. Po miesiącu zauważycie, że inaczej reagujecie na problemy. Po roku nie będziecie potrafili żyć bez tej codziennej rozmowy z Bogiem, bo On będzie waszym najlepszym przyjacielem. Moja babcia, ta, o której wspominałem na początku, żyła dziewięćdziesiąt dwa lata. Przeszła przez wojnę, komunizm, utratę dzieci, chorobę, ale nigdy nie straciła wiary. Wiecie dlaczego? Bo modliła się każdego dnia, w dobre i złe dni. Nie czekała na kryzysy. Gdy umarła, jej twarz była spokojna, uśmiechnięta niemal, jakby widziała coś pięknego. I jestem pewien, że widziała. Widziała tego, z którym rozmawiała przez całe życie. Nie był dla niej obcym, był ojcem czekającym na córkę. Drodzy bracia i siostry, zakończę prostym wezwaniem. Nie wezwaniem do heroizmu, Nie do wielkich postów czy pielgrzymek, do czegoś prostszego i trudniejszego zarazem, do codzienności. Zacznijcie jutro od krótkiej modlitwy. Podziękujcie Bogu za nowy dzień. Przed snem powiedzcie Mu, jak minął wasz dzień. Jak dziecko rozmawia z ojcem, szczerze, bez ozdobników. I zobaczcie, jak wasze życie zacznie się zmieniać. Nie dramatycznie, nie natychmiast, ale stopniowo, delikatnie, jak wschód słońca. Nie widzisz momentu, gdy noc staje się dniem, ale nagle jest jasno. Ojciec Pio widział losy dusz. My nie mamy tego daru, ale mamy jego świadectwo. Mamy jego ostrzeżenie i mamy jego zachętę. Módlcie się zawsze, nie tylko w trudnych chwilach, bo modlitwa to nie alarm przeciwpożarowy. To dom, w którym mieszkamy z Bogiem, każdego dnia, w radości i bólu, w zdrowiu i chorobie, w życiu i w śmierci. Niech Pan Bóg wam błogosławi, niech Matka Boża was prowadzi i niech święty Ojciec Pio oręduje za wami przed tronem Najwyższego, abyście nigdy nie byli tymi, którzy szukają Boga tylko wtedy, gdy życie boli, ale tymi, którzy Go kochają zawsze. Amen. Dziękuję wam za wysłuchanie. Jeśli to przesłanie dotknęło waszego serca, podzielcie się nim z bliskimi. Może ktoś tego właśnie potrzebuje usłyszeć. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.